Witam serdecznie, moim gościem Piotr Basiaga, Batimowcy.
Witam serdecznie.
Piotrek, zanim o meczu zacznę o fantastycznym waszym geście dzisiaj Fair Play, gdzie walczycie o awans, tak naprawdę mieliście tutaj sytuację do wyjścia z grupy. Tylicz przyjeżdża z jednym zawodnikiem, a wy schodzicie i równacie siły. No coś pięknego, Piotrek, no naprawdę niech się inni uczą. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. W tej grze chodzi o fair play, o zabawę. A nie byłoby zabawy, gdybyśmy grali jednego więcej i uznaliśmy, że uczciwie będzie, że zagramy jak równy z równym, czyli po tyle samo na, na polu.
Naprawdę gratulacje za postawę. Tym bardziej, że tutaj wynik był do, otwarty do awansu. No właśnie, tego awansu się nie udało zdobyć. Przegrywacie dzisiaj, jak mnie pamięć nie myli, osiem do trzech, więc teraz tak z punktu sportowego, czego dzisiaj zabrakło, że, że nie udało się wywieźć tego zwycięstwa?
Mądrości, tego nam brakuje w każdym meczu. Eee, użycia głowy na boisku, bo gdybyśmy tylko więcej myśleli, lepiej zagrali, lepiej się ustawiali, to wynik był inny. Tak e, zagraliśmy to, co oni chcieli, czyli biegaliśmy, jak oni rozgrywali piłkę. Oni nas klepali i wychodzili z kontrami, nas karali.
Za nami okres wakacyjny. Jak Batimowcy spędzili ten czas? W przerwie, czy jednak trenowaliście?
Jak widać, wypoczywaliśmy.
Wypoczywaliście. No, siły też trzeba zbierać.
No trzeba będzie w zimie.
<laughs> W zimie. Piotrek, przed nami za tydzień już startuje runda rewanżowa Sufix Ligi Orlika. Na co tam liczycie?
Na utrzymanie. Niestety ten sezon pokazał, że za, zaliczyliśmy regres. W tamtym sezonie biliśmy się o awans, w tym sezonie bijemy się o utrzymanie i nie widzę innego, innej opcji, jak to, że się utrzymamy.
Potrafisz znaleźć jakiś na szybko powód? Dlaczego taki regres?
Fu, ciężko powiedzieć. Myślę, że troszeczkę przestaliśmy grać jak drużyna i zaczęliśmy liczyć na drugiego na boisku, a musimy zacząć od siebie.
Wszystko wiemy. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.